Okej, witajcie w dziewiątym odcinku Zagrajmy w Aliens kontra Predator dwa. W ostatnim odcinku, pamię-, jeśli dobrze pamiętam, buty. Jeśli dobrze pamiętam, zginęliśmy parę razy nawet.
Someone there?
O! Ja pierdzielę. Ale chuj. <laughs> O, ale jaki headshot poszedł. Dobra, lepiej zapiszę grę teraz. Mam jeden procent życia. Tak, żeby pójść dalej, musimy zdobyć ten panel do hakowania, żeby dostać się do tych szafek i otworzyć te drzwi, tak, drzwiczki takie. Tutaj. Żeby to się otworzyło. Mm. Tylko nie wiem za bardzo, gdzie ten panel do, do hakowania jest. Cholera, zapomniałem włączyć stoper. Dobra, już, już jest włączony. No i tak, gdzie ten, gdzie może być panel do hakowania, co? Quick save. Może tu będzie. Tu pewnie będzie dużo przeciwników, co mi się nie podoba za bardzo. Mhm, znowu zapierdoli ten koleś. Ja. Oj, coraz mniej mi się to podoba. Szczerze mówiąc. Muszę koniecznie znaleźć apteczkę. Nie wiem, dlaczego tu w ogóle nie ma apteczek. Jest to trochę jebnięte, bo już bardzo długo mam ten jeden procent życia. Quick save. Jest. Mogłem, mogłem więcej tych save'ów robić. To może bym nie miał tyle, tak mało życia. Dobra, znowu spieszajcie. Dobra, co ja mam teraz zrobić? <laughs> Cholera. A. No, ile można w niego ładować? Pomarańczowe skurwysyny. Bo się wkurzę zaraz. Pedały zajebane w dupę. Zdychać, kurwa. Ja pierdolę. Nie wierzę. Dobra, pomyślmy. Nie bądźmy... Hej, mamy też ognia. Tak, to jest dobry pomysł, szczerze, tak mi się wydaje. Ale quick save'a sobie zrobimy, bo czemu nie? A. Tak, to był bardzo dobry pomysł. I chyba na razie z tym będziemy chodzić, dopóki się nie uleczymy. Nie mamy zbyt wiele amunicji na niego, ale... Hej. Go nie spalimy akurat. Sobie strzelimy w łeb. Jest, mamy panel. No, nie wierzę, co skurwysyn. Nie. A, zapisałem na szczęście. No, pamiętać, on teraz przyjdzie od tyłu mi. Hej, co się dzieje? Coś tak się, co się zacina. pięć F P S-ów, no świetnie. Co się do cholery stało?
Fraps mi zaczął wariować. Hej, ale zabiłem go przynajmniej. Okej. Co się dzieje z tym frapsem, co? Oj, czekajcie, muszę coś z tym zrobić. Zaraz do wracam. Dobra, nie wiem dlaczego on się tak syfił. Wyłączyłem wszystkie zbędne programy. Teraz mam nadzieję, że to się nie powtórzy. Tak, mamy panel do hakowania, ale wciąż mamy też jeden życie. A tam widziałem przeciwnika, więc sobie quick save'a walnę. No wyłaź. Czy w sumie? Ja sobie chyba pójdę tutaj. Nie będę z nim walczyć, bo po co? Skurwysyna jebanego tam. A, kurde. Dobra. Spokojnie, nie denerwować się. Spalić chuja. Proszę. Jaki skurwysyni. Jacy skurwysyni. Płoń się. Znaczy płoń, a nie płoń się. Meczek nie jest zajebisty, szczerze mówiąc. Tak wam powiem. Dobra, mam nadzieję, że on nie ma broni. Oczywiście ma. Co, to drzwi mnie <laughs> zmiażdżyły, czy on mnie zastrzelił, bo już nie wiem. Po co ja tak w ogóle... Co jest? Zawiesiłem się ja. Jaki skurwiel. Jak mnie zastrzelił. O, jaki skurwiel. Dobra, nie wiem, co mam z nim zrobić, szczerze mówiąc. Okej. Okej, okej. Może na niego tu poczekam albo coś. O, jakie kłopoty. Ło! Nieźle. Zajebisty ten miotacz. Muszę go częściej używać. I po co w ogóle ten pistolet wyjmuję? Nie wiem dlaczego. Okej. Teraz tu możemy pójść, ale najpierw otwórzmy te szafki, bo to może być apteczka, tak wam powiem. A, ta jest otwarta. Ta. Zobaczmy, co masz. Co tutaj jest? O kurde. No bierz to. Shotgun. No, tego mi brakowało po prostu. Co będzie tutaj? Nie, nie miotaczem ognia. Miotaczem ognia nic nie zdziałam. Amunicja. O, do pistoletu. Wyjebiście, a to jest otwarte. No, hakuj. Mhm. Co to jest? Napalm. No, miotaczem ognia. Dalej apteczka, proszę was. Dajcie mi apteczkę, bo też... Nie, o jest, jest. Teraz trochę zbroi by się przydała. Znaczy nie zbroja, <laughs> tylko pancerz. Nie zbroja. Tak. Dobrze, że tutaj wróciłem. Okej, buty znowu tam widzę.
No i nic, okej. Nie wiem, po co coś zamykał szafkę, w której nic nie ma. Tak, teraz tutaj sobie skakujemy. Mam nadzieję, że nikt mi nie wyjdzie teraz, bo to by było niemiłe.
Now take that elevator down to the implantation lab.
O, mam to chyba, czego chce ten koleś ode mnie. Okej, tu nic nie ma. I z tego co pamiętam, to jeszcze... A. Dobra. Nareszcie nie ginę po jednym strzale. Jak jakaś pizda. Może tam będzie coś przydatnego. Z tego co widziałem, tam będzie pudełko z amunicją, tak? No, dla pistoletu. I apteczka. Okej, znowu się Fraps syfi, nie wiem, co się dzieje. Wkurza mnie to. Chwila. Okej, zauważyłem, że jak coś, coś jest w tym pomieszczeniu, w tych pomieszczeniach takich oświetlonych, że Fraps zaczyna się syfić. Nie wiem, co to. Okej. Gdzie ja teraz miałem iść? Do tej do jakiejś windy chyba, z tego co wiem. Ohohoho. Jaki strzał piękny.
Look like it's trying to get out of the box.
Nóżka rozjebana. I pięknie jest. O, tam jeszcze coś do niej napieprza. No, jak ładnie. Okej, trochę do, do shotguna amunicji. O, to jest ta śmieszna winda. Tak się kręci. Okej. O, właśnie. Mija czas już, więc zaraz włączamy. Tylko zobaczcie, tutaj był ten predator, którego widzieliśmy, którym ster- będziemy sterować. No i już go nie ma, czyli poszedł sobie coś tam, pobiegać sobie po tej bazie i zapolować na parę ludzików. No i widzimy też jakiegoś cwela, który tam chodzi. No i to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki, że go obejrzeliście całego, mam nadzieję. No i zapraszam do oglądania następnego.